Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pan Andrzej Karwowski, kierownik projektu budowy tramwaju w Olsztynie, inwestycji, która wzbudza wiele emocji, pozytywnych, negatywnych. Jak te emocje mają się do rzeczywistości? Właśnie myślę, że pan Andrzej Karwowski nam to wyjaśni. Proszę bardzo.
Tak, emocje muszą być niestety zarówno negatywne, jak i pozytywne. Pozytywne, bo oczekujemy końcowego rezultatu projektu, końcowego rezultatu poprawy transportu, komunikacji, poprawy i możliwości przetransportowania się szybko z dzielnic południowych do samego centrum Olsztyna. Negatywne, no niestety budowa trwa. I zawsze biorąc pod uwagę istniejącą strukturę i zabudowy, i przebiegu sieci, i pasa drogowego, musimy brać pod uwagę, że jesteśmy na ponad 6 kilometrach ulic w Olsztynie i nie jest to do końca zależne od samego wykonawcy, jakie utrudnienia musimy wprowadzać, gdyż zapewniamy przejazd przez budowy, musimy zapewnić dojazd do poszczególnych posesji znajdujących się w otoczeniu, a jednocześnie przebudować wszystkie sieci, które są w kolizji z całą inwestycją tramwajową. Jeżeli mamy utrudniony dojazd, no to patrzmy po bokach, gdzie są wykopy, gdzie znajdowały się sieci, a te sieci też muszą być w jakiś logistyczny sposób przebudowywane, aby cały czas były utrzymywane dostawy prądu, dostawy internetu, dostawy ciepła, dostawy wody, odpływu kanalizacji i te wszystkie sieci znajdują się w pasie drogowym, który my przebudowujemy.
Wiele miast w Polsce, podobnej wielkości jak Olsztyn, nie ma tramwajów i wcale tej sieci nie robi. Dlaczego akurat w Olsztynie robicie tę sieć?
Celem jest przede wszystkim komunikacja. Tu biorąc pod uwagę już to, co mamy namacalne, czyli pierwsze linie tramwajowe, które powstały w 2015 roku, skomunikowanie Jarot z centrum w ciągu 22 minut nie byłoby możliwe żadnym innym powierzchniowym środkiem transportu. Tu nawet, moim zdaniem, i badania wykazują, indywidualne pojazdy nie mają szans z przemieszczaniem się w godzinach szczytu, jeżeli chodzi o transport pasażerów. A tak przeliczając, jeżeli weźmiemy pod uwagę 70 tysięcy mieszkańców i zaoszczędzone pół godziny tylko dziennie, no to okazuje się, że przechodzimy w bardzo dużej ilości już, jeżeli chodzi o skupiska wszystkich mieszkańców.
Budowa sieci tramwajowej to gigantyczna inwestycja. Czy te pieniądze miasto mogłoby na coś innego spożytkować, gdyby na przykład zrezygnowało z budowy?
To nie jest takie proste, dlatego że wybierane są projekty komunikacyjne. My jednak w rozwój komunikacji publicznej kierujemy i korzystamy także z tego, że jesteśmy nieliczni, jeżeli chodzi o budowę tramwajów. Jest to jak najbardziej ekologiczny środek transportu. Jest to szybki, łatwy do przemieszczania się później tym środkiem sposób komunikacji między osiedlami. Także tutaj zyskujemy i nie wiadomo, a raczej jest wątpliwe, bo na pewno musiałoby się zmienić źródło finansowania, bo jak wspomniałem, projekt komunikacyjny finansowany jest z dedykowanych źródeł unijnych.
W związku z tym, czy można powiedzieć, że gdybyśmy nie robili tych tramwajów, to po prostu byśmy tych pieniędzy z zewnątrz nie dostali?
Na pewno z tego źródła. To na bank. Natomiast możliwe, żeby były inne środki. Proszę jednak zwrócić uwagę, że Unia stara się troszeczkę zmniejszyć komunikację indywidualną, zwłaszcza jeżeli chodzi o centra miast, zwłaszcza jeżeli chodzi o te znaczne potoki samochodów i z pewnością nie dostalibyśmy na rozbudowę dróg czy naprawy ulic. Tu te środki są niedostępne dla tego typu działań.
Zarzuty wielu ludzi są takie, że w związku z tym betonujecie miasto, ale jednocześnie widzę, że także wokół tej linii są sadzone drzewa. Jak to się ma?
Ja może zacznę od tego betonowania, no bo z jednej strony rowerzyści wymagają, żeby ścieżki rowerowe były proste, a najlepiej z asfaltu. Z drugiej strony piesi wymagają, żeby chodniki były odpowiednią infrastrukturę. No, nie wyobrażam sobie, że chodzić będziemy po innym <laughs> niż po betonowym elemencie. A pamiętajmy, że my robimy pas drogowy. Jest elementem pasa drogowego zieleń. Tu no, nieszczęśliwie pas drogowy poprzez poszerzenia konieczne dla torowisk spowodował, że wzdłuż dróg znikło ponad 1300 drzew. I taka jest prawda. Natomiast jest to ilość nie do końca ta dobra jakość drzew, o której wszyscy tak rozmawiają. Jednakże w ramach rekompensaty tego stanu sam projekt tramwajowy zawiera w sobie do posadzenia ponad 2800 drzew. I nie są to już drzewka bardzo, bardzo młode, tylko szkółkowane i tak naprawdę sadzone od razu w pewnych rozmiarach. W tej chwili już na ulicach Olsztyna możemy zaobserwować ponad 1600 drzew posadzonych przez nas. Dodatkowe 800 dojdzie w pasie drogowym linii tramwajowych. I dokończenie projektu właśnie Na dojściach do tramwajów około 200 drzew jeszcze będzie dosadzone. Także, jak wspomniałem, ponad 2800 drzew posadzimy w związku z projektem tramwajowym. Tak. Także to
Czyli 1500 jesteśmy do przodu.
tak lekko licząc, no przyjęto bardziej zasady.
Przepraszam.
My tutaj bardzo boleliśmy nad tym, że w pasie drogowym, gdzie robimy tramwaje, nie potrafimy zmieścić, oczywiście w rozsądny, logiczny i taki sposób do przyjęcia, więcej drzew niż 800. Stąd między innymi wychodzimy poza pas drogowy, uzyskaliśmy na to osobną decyzję, zgodę i nasadzenia kompensacyjne w oddaleniu do 500 metrów od tramwajów są dokonywane. Można je obserwować chociażby na ulicy Żołnierskiej.
Ponieważ ta inwestycja ciągle trwa, czy mógłby Pan tak u finału naszej rozmowy przedstawić nam najnowsze plany, najnowsze osiągnięcia? Co niebawem planujecie w związku z rozbudową sieci tramwajowej?
Świeżo od podpisanej umowy minęły 2 lata tak naprawdę. Z robotami jesteśmy troszeczkę ponad 1,5 roku. Czas już na efekty końcowe. I tak szczerze mówiąc, wszędzie jeszcze na tych 6 kilometrach ulic jest teren budowy i będzie przynajmniej do 16 października. Natomiast najbliższe plany są takie, aby do końca czerwca zrobić przejezdność na Alei Piłsudskiego, połączyć to jednocześnie z pełną przejezdnością na ulicy Wyszyńskiego i dalej w połowie wakacji udostępnić ulicę Wilczyńskiego na odcinku od Krasickiego do Pieczewa, tak żeby już ta cywilizacja wracała na konkretne budowy. Także to są te główne zamiary, natomiast póki co termin zakończenia robót jest 16 października.
Tak.
Nie jest on do końca związany z włączeniem linii tramwajowych, dlatego że wtedy jeszcze czekają nas jazdy próbne, niezależne od samego wykonawcy i od budowy oraz całe uruchomienie wszystkich systemów bezpieczeństwa, które temu towarzyszą.
Czy to będzie koniec rozbudowy sieci tramwajowej w Olsztynie, czy też wzorem Warszawy, gdzie ciągle się planuje kolejne linie metra, wy już też macie w głowie jakieś rozszerzenie tej sieci?
Są następne propozycje, natomiast trudno tutaj konkretyzować. Musimy liczyć siły na zamiary i nie jest to takie proste. Wiadomo już, że dostęp do funduszy na komunikację publiczną będzie i liczymy na to, że będziemy z tego korzystać.
Pozostaje nam tylko życzyć mieszkańcom Olsztyna oraz nam osobiście udanych przejażdżek, udanego korzystania z transportu tramwajowego w naszym mieście. Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję bardzo.